Z nami tutaj trenerzy obu drużyn, pan Maciej Kalkowski, drugi trener Lechii Gdańsk oraz Wojciech Figurski, trener Jezioraka Iława. Także poprosimy o słowo podsumowania odnośnie dzisiejszego spotkania. Może na początek pan Kalkowski.
No my serdecznie chcieliśmy podziękować za ten mecz i za przyjęcie nas tutaj, tak? Fajnie, bo kibice dopisali. Cieszę się też, że zespół podszedł do tego meczu bardzo poważnie. Te założenia, które mieliśmy przed meczem, staraliśmy się zrealizować i zrealizowaliśmy je, także ja jestem zadowolony.
Trener Jezioraka, Wojciech Figurski.
Na początek ja w imieniu własnym, w imieniu zawodników, w imieniu zarządu chcielibyśmy bardzo podziękować, że tak wielki klub jak Lechia Gdańsk zaszczycił nas tutaj swoją obecnością. Naprawdę dla nas, dla zawodników, jak i myślę też dla kibiców na trybunach była to wielka, wielka nobilitacja zagrać z takim zespołem i z tego jesteśmy bardzo szczęśliwi. Natomiast jeżeli chodzi o mecz, no myślę, że nikogo przebieg spotkania nie zaskoczył, tak? Była to przepaść piłkarska, trochę chłopaki gdańskiej Lechii grali ciut za szybko dla nas. Ale no ja jestem naprawdę zadowolony z chłopaków, bo na tyle, ile mogli, na tyle, ile mieli sił, tyle biegali, podeszli ambitnie do meczu. Na pewno w pewnych momentach mieliśmy swoje szanse przy kontrataku, gdzieś, gdzie mogliśmy to lepiej rozprowadzić te ostatnie nasze podanie. Czasami szwankowało, które mogło być kluczowe. No ale tak jak mówię, na dzień dzisiejszy spotkały się dwa różne światy. Jest to też super nauka, zwłaszcza dla młodych chłopaków, że jeszcze dużo pracy przed nimi, żeby być może któryś z nich znalazł się w tym miejscu, gdzie są dzisiaj zawodnicy gdańskiej Lechii. Tego im życzę, a tak jak mówię, wiele, wiele pracy ich jeszcze czeka. Ważne, że chcą trenować, chcą pracować, także naprawdę z aspektu czysto organizacyjnego jesteśmy bardzo zadowoleni, a mamy nadzieję, że jak kiedyś dojdzie do ponownego naszego meczu, zawsze gdańska Lechia jest tej bardzo mile w Iławie widziana. No miejmy nadzieję, że jednak postaramy się o ciut korzystniejszy wynik. Dziękuję.
Czy może jakieś pytania od dziennikarzy? Dobrze, zatem dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Gdańsk, Warszawa, Kraków, Iława. Teraz jeszcze bliżej.